Siemanko widzowie, z tej strony SNAMI, znalazłem na sesji jakiś randomowy motocykl, siadłem na niego ten i patrzcie na to, nie? Chyba cheater nie posprzątał zabawek, nie?
Jestem ja,
Także no, fajnie się jeździ takimi motocyklami, nie? Ja nie jestem hakerem. 200 mil! I to się dalej rozpędza, ja pitole. Przecież, kurde, jak trzeba mieć laki, żeby takie coś trafić na sesji. Jezu, nie! Co? Ale akcja! Ała!
Ło cholera, co się stało?
No nie wiem.
Łapa zakrętów wyjebało.
No. Bez kitu. Ja sobie chyba muszę zrobić jakąś serię na YouTube, nie? Ciekawe, jak to pod Mulchiliad podjedzie. Ja sobie muszę zrobić jakąś osobną playlistę na YouTube.
A, Gabryś, jedna rada.
Muszę zrobić osobną playlistę na YouTube, gdzie
Gabryś.
Słucham.
będę wrzucał randomowe te. Znaczy randomowe, jakieś akcje po prostu.
Ogólnie te felgi, to nie, to ma ten nowy Italii.
Z gier.
Ono są kozackie te felgi, co ono ma. Tylko problem, że się nie da malować, chyba że masz aplikację do tego, do malowania fabrycznych.
Hmm.
Ale ja mam w ogóle tutaj Ferrari tylko czerwone. Zakaz Ferrariego, nie czerwonego.
Coś się chyba zepsuło ten motorek trochę, bo nie podjeżdża już tak fajnie.
Albo białego.
Może za dużo razy uderzyłem.
Ale to fajnie w zakręty wjeżdża bokiem, naprawdę.
Jadę Batim pod Montchiliad, ciekawe czy da radę, nie? Normalny Bati by się chyba już wyczepił.
Ale po mnie bokiem to Ferrari teraz jadę. No to ten nowe Ferrari jest zajebiste.
Ja sobie jadę pod górkę Batim, nie? Nie mając dwóch rąk na kierownicy, takie to jest easy.
<laughs>
Ja nie mogę. Ho, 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 święta już są, bez kitu. Ja chcę ten motocykl na zawsze, nie? Szkoda, że się tak nie da. Jaki motocykl można sobie ukraść do garażu bez kitu?
No za co cenę, bo to ile do 100 tysięcy nie można kraść?
Nie no, bo Bati kosztuje 15, a nie można.
To chyba motocykle do 10 mi się wydaje.
W sumie motocykle są tańsze, nie?
No.
No kurde, weź z tym dziadkiem szybciej, przecież wcześniej zapierdalałeś jak siema. No nie, no, tym pod górkę nie umie, nie?
Kocham śnieg w GTA.
Ta?
No bo teraz zakręty, tak leciutko wchodzę w te zakręty. Ja się jeszcze nauczę driftować, muszę sobie jakiś fajny... Muszę sobie Karin Sultana wziąć. Ubenego.
No kurczę. Sultan jest kozak, polecam każdemu, kto ma GTA. Nice opcję tuningu.
Nie, mam 1 100 000. Tuning Sultan.
Ale ty masz mało kasy, gościu. Ja mam w ogóle też mało. Czuję się biednie.
No.
Ja się czuję biednie, co ty musisz czuć, nie? <laughs>
Za to nic, tak, za te 1 100 000 ja sobie nic nie kupię.
Ale ładnie wygląda, wow.
Ale to mi tak, trzy rachunki już tego, już nie mam tego miliona 100.
No.
Dawajcie, wchodźcie teraz na session. Możecie.
Dobra, to ja ten jeszcze zrobię epicki zjazd, mam Chiliad i lecę, gościu.
Tak, ja milion dziennie wydaję na wszystkie rzeczy.
Jest! Oj, chyba zginąłem właśnie. Ała. Przeżyłem takie coś! Dobra, to było na tyle. Elo, elo.
3, 2, 0.